Hejka. Widzowie, jesteśmy już w cichszym pokoju, więc robimy taką serię z Dolife, że będę tworzyć jakieś osoby. Dzisiaj stworzymy. Dużo osób mi pisało, żebym stworzyła sama siebie. Więc zrobimy siebie ładniejszą. Więc za chwilę klikniemy w dziewczynkę i klikniemy jeszcze. Za chwilę do Was wracam. Pa, pa! Hejka widzowie, już jestem. Teraz mam takie brązikowe włoski. Więc za chwilę do was wracam. Dobra. I jakieś po prostu gładkie. Za chwilę po prostu, bo to jest gładkie akurat, więc tutaj zrobimy takie coś. I tutaj też zrobię sobie takie coś. I zobaczcie, tak wyglądam. Stworzę siebie taka. Tak jak Werka Afryka, zrobię to taką buźkę. Mam okularki. Teraz też noszę, więc włączę sobie takie coś. Po prostu nie. Dobra, więc nie mam takie okularki, więc nie będę sobie naszyjnika wkładała. Też nie mam kolczyków, nie mam przebitych uszów. Za to policzki. Okej, i jeszcze dobrze, dobrze. Więc tutaj to czy to? Dla mnie no to to. I teraz napisz się, ja napiszę J i A, bo ja to jestem. O. I jeszcze robimy, czekajcie, jeszcze robimy podgląd. Nie, nie, ten. I to jest now czy długo? Aha, dobra. No to zobaczcie. I tu jest ja. I pokażę wam wszystkich. Weka Feka, Miss Aga, Hania Genzie, Lexi. To jestem ja, ale Star jest, to jestem ja, to jest moja kuzynka. Jeśli nie znacie, no to obejrzcie sobie odcinki. To jest jakiś Rom, to jest Ej, moja mama ma dziwne imiona.
Nie, nie mam ochoty, to jest 7 jakiś tam. Piccolo, ja, Piccolo, Patrycja Łuczak, Anna Majewska, Kasia.pl, mam to moc, siedzę w kilo samą noc, Elizabeth, Sztos krówki, czekajcie, Justyna i Łukasz, moja mama, Stefan, Oliwia Smajlusia, J, J, Y, Weronika, Mateusz, Monika, Patrycja Dobromska, Królowa Promocji, Kaśka Kowalczyk, Kamyczki, Amelka i Alicja, Katy z Los Angeles, więc pa, pa widzowie!